Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Piechol. Wiecie co, tak dochodzę do wniosku, że może lepiej omijać te przypały, może ich lepiej nie ścigać. Choć w sumie z drugiej strony, kurwa, oni mają Ellie. Nie, nie, dobra, sprawdźmy jeszcze. Ciężaróweczkę. Nic. Nada. Nul. Kurwa, nic, nigdzie nie ma. Nie, dobra, idziemy prosto. E, chyba, że tędy się nie przedostanę. A nie, jedna, uwaga, uwaga, cicho, cicho. Oni już tu mogą być, gdzieś. Może nawet całkiem blisko. A.
What about you?
Dobra, może spróbujmy tym razem po cichu. Dobra. Kurde, oni to widzieli? Do, pięknie drzewo. Pięknie. No, wychyl się, wychyl się. Kurde! No prosto w kręgosłup, kurde. No. Idealnie. Chyba nikt nie spostrzegł tych trzech trupów. Dobra, zamknięte. A co z tą szopą? Na cztery spusty, dobra. Nie, cicho, biegnie. Może nie turbo szybko, ale przemieszcza się, powiedzmy, z należytą prędkością. Okej, a ten trzeci tu. Miał coś? Nie, nawet połknął moją strzałę. Nie, nie, jest, dobra, cicho. Ej, a w takim wypadku to z drzewa też może mogę? Aha! Pięknie. Nawet kurczę, ani jednej strzały na tym nie straciłem. Nie? Dobry początek, piechol, dobry. To nie, no, sorry. Wszystko tutaj, wszystkie dobre słowa na temat gry należą się Joelowi, przecież to on. Nie ma co jego splendoru przejmować. O, czyżby ławeczka w pobliżu? Jak? Czego ja mam w pełno? No nie, nie, nie. No to niedługo. Dobra. Ale nie, apteczką nie zawalczymy.
A z takiej odległości w sumie lepiej szocik, tak. Aha. Nie, czysto. Ale kurczę, wiecie co mnie martwi? To, że David jest większą grupą ludzi i że oni się kurde godzą na to, żeby wpieprzać ludzkie mięso. Tam wszyscy muszą być porąbani.
Gotcha, asshole! Finish him off!
Czemu nożem trzeba było strzelać, jeżeli chcecie z tego wyjść cało, no właśnie. Chuj z tym, że przebity na wylot był jeszcze, nie wiem, tydzień temu. Z dwoma gościami da sobie radę. Nie, no nie mówcie. Że ostatnio znowu scenę przesłuchania przechodziłem z Trevorem, o kurwa. Ale się nałożyły sytuacje na siebie.
You wait here.
Oczywiście mówiłem o Trevorze z Grand Theft Auto pięć.
Now, the girl. Is she alive?
What girl? I don't know no girl.
Ajajajajaj.
Focus right here, right here. I'll pop your goddamn knee off.
Nie, kurwa, nie rób tego. <laughs> Joel, nie, serio, nie, nie, nie chcę.
The girl.
Nie. E, e.
She's alive. She's David's newest.
Tylko to jest David.
Where?
No, albo w sumie od razu lepiej gdzie.
Uh, uh, in the town. In the town. Uh, um, um.
Now you're gonna mark it on the map. And it better be the same exact spot your buddy points to. Mark it.
It's right there. You can verify it. Go ask him. Go on.
No, dobry sposób.
I tell you, I ain't lying. I ain't.
O kurde, to już nie było duszenie. Oj nie.
Fuck you, man. He told you what you wanted. I ain't telling you shit.
That's all right. I believe him.
No, wait!
Ho, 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 ho. Nie zadzieraj z Joelem.
Wakey, wakey. Come on.
Ale czy kurde, czy on zdąży? Ej, właśnie moment, ej, stop, przecież Ellie była dziabnięta, czyli jest zarażona, czyli teraz gryząc Davida pewnie go też zaraziła, nie?
I warned you.
I'm infected!
No dokładnie.
I'm infected!
Haha, mam cię.
Really?
So are you. Right there. Roll up my sleeve. Look at it!
I'll play along.
Myślę, że to był tasak, tak może tasak wbić?
What'd you say? Everything happens for a reason, right?
What the hell is that? She would have turned by now. It can't be real. Looks pretty fucking real to me.
Ho, ho! Tak jest, nie ma co marnować czasu. O, to jest chyba ten rzeczony jeleń. Nawet po śmierci uratował życie Ellie. Ej, no brawo. Zajebiście, tak. Młoda. Ale wybaczcie, teraz naprawdę już nie będę przeszukiwał nawet. Po prostu spierdalam od tego gościa. O, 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 o.
I need a gun.
Nie, nawet nie chcę go słuchać.
I can do this.
Dobra, jest apteczka. Kurwa. Nie, nie, on to zaraz przyjdzie przecież. O, o. Ej, serio, tu nie ma wyjścia stąd. Czy nie podjął pościgu w ogóle? A, wiecie co? Spowolnimy tego skurwiela jeszcze, aby za nami szedł. Mm, skradanie wyczuwam. Za dużo tych, kurczę, klatek. A?
Infected. What? The girl. She's infected and she got out.
This is bad, David.
I need you to round up everyone who isn't armed and get them clear out of here.
Oh my God. I'll take the kids to the shelter.
Oh, fuck.
Dzieci do schronu? No ej, no kurde. Może, ej, może, może to jest tak, że nie wszyscy wiedzą, że tak naprawdę wpieprzają ludzkie mięso, nie? Znaczy, no w każdej grupie, nawet wśród nazistów się na pewno trafił jakiś jeden gościu, który po prostu jest zbyt dużym tchórzem, żeby coś zrobić. To kurde, na pewno więcej niż jeden, więc podejrzewam, że w tej społeczności też, no kurde, ale no. Jak zabijać, to już wszystkich, nie? O, o. O, o, oni tu weszli. No, to nie wiem, czy to jest najlepszy moment, Ellie. O kurwa. O kurwa, o! Tam idź. A może w ogóle bym chciał to obejść, w cholerę. Shit. Dobra, cicho. Jest i cegła. A on jest sam? Chyba tak, no to ej. Szarżujemy?
Hmm, co wy na to? Albo nie? Cicho, cicho, cicho. Dobra, może się uda. Normalnie, kulturalnie. No nie tak bardzo kulturalnie, nie w tym momencie akurat, Ellie. Dobra, jest klama. Kurwa mać. Po mnie, po mnie, po mnie, po mnie, nie? Cicho, cicho, żyję. Oj, chyba nie. Oj, chyba nie jednak. A może? Ej, to tam było jeszcze co? Tam jeszcze coś było, to już chyba cegła. Dawaj tą cegłę w łapę. No. O kurwa, jednak nie. Ej. Jakimś cudem... A, nie przeżyłem. Kurwa, jeszcze raz. Tylko tym razem już wiem, że tutaj będzie więcej niż jeden frajer. To nawet nie tu, tylko tam, po drugiej stronie. Więc zdążę szybko to wziąć. Tu przejść. Tu się schować. No dobra. Moje pytanie, czy on tu idzie? Aha, tej, tu mogę przejść. Dobra. To, to dużo ułatwia. No jak, i tak mnie ktoś widział? No to już jest nie fair. Nie, a może jednak nie. Dobra, ale ile? Jeden nabój. Ale sobie porządzimy teraz. No co, nie wejdziesz do środka? Przecież tam twój kumpel leży. Nie wzbudza to twoich podejrzeń? Jeszcze parę minut temu gadałeś z nim normalnie. No też właśnie. Ja mam wrażenie, że to bardziej Ellie krzyczy w trakcie tego zabijania niż oni. Ci, którzy są zabijani. Ale ci najwidoczniej mają śnieg w uszach, bo kurde nic nie słyszą. No. Czyli Ellie w tym momencie już można powiedzieć, jesteś nożownikiem. Seryjnym mordercą, a twoją bro- ulubioną bronią jest nóż. Ponad sprężynowiec to jest, nie? A, a w sumie tak właściwie to mogłem po prostu wyjść. Okej. No ale trzy naboje. Tylko w którym kierunku iść, kurde, przecież to nawet nic nie widzę. Wiesz co, najlepiej po prostu iść w pizdu stąd, jak najdalej.
To jest tak. Czy to są dzwony na alarm, czy oni stosują tą samą technikę, co w The Walking Dead, czyli po prostu dzwony służą do odciągania zarażonych w innym miejscu. Znaczy w inne miejsce. No kurwa, no nie wiem, dobra. Zresztą nad czym ja się głowię, przecież tutaj nawet ta i ta sytuacja działa na moją korzyść w tym momencie. Chcę to właściwie się chować, czekać na Joela teraz? On, on idzie? Czy, czy co? Nie no inaczej. Ellie nie wie, że Joel w ogóle wstał, więc musi sobie radzić sama, zresztą jak sobie świetnie pokazywała to wcześniej.
They're everywhere.
O, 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 o! Głupie to było. Okrutnie głupie. Pewnie dwu... oboje żyją jeszcze. Nie, tylko tamten. Mam butelkę, ty masz pistolet. Zgadnij, kto wygra. No zgadnij. No zgadnij. Nóż wygrywa! Ej, no nic? To... Czym ty chciałeś do mnie strzelać? A ty z czego strzelałeś? Ja pierdolę. Widzę przetrzebione to miasto kompletnie z zapasów. To nie wiem, czemu David tak wcześniej ochoczo w zamian za jelenia proponował właśnie naboje albo ciuchy. No może ciuchów mają pod dostatkiem, chociaż tego. Ej, moment, kurde, czy ja tu nie wbiegłem? Moment, wbiegłem tutaj, poleciałem na górę.
Which way, which way?
Nie, nie, w życiu, nie, dobra. To jest niemożliwe. Nie, to jest kurwa bardzo możliwe. Nie no, dobra, ciśniemy główną <laughs> ulicą, nie ma co. I tak jest taka zamieć, nikt nic nie widzi. No nie, no nie mówcie, że będę błądził w trakcie ucieczki. O, o. No nie mam nawet <laughs> łuku, nic nie mam. Więc jak on tylko zdecyduje się iść w moim kierunku, mam przejebane. Zamknięte. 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 Też.
Ej, no moment. Nie, no nie było wtedy tylu cegieł chyba, nie? Ej, no ja pierdolę, serio? Serio? Ja się cofnąłem kompletnie? O. Eee, no jeżeli w taki głupi sposób zginę. No właśnie. Nóż zawsze wygrywa. Dwa naboje, apteczka, jedna. Nie, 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 nie. Nie ma takiego marnotrawstwa. Musisz sobie dać radę. Byłaś głupia, teraz płać za to. Nie, no dobra, no to wyczyściłem wszystkich, nie? Chyba. Którzy mnie ścigali. To gdzie teraz? Ale dobra, ale moment, skoro tam wróciłem, to znaczy, że tutaj nie znalazłem odpowiedniego przejścia, no bo to jest najdalszy, najdalej położony punkt od miejsca, gdzie zacząłem. O, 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 tam jest dziura jakaś. Aha. No nie, no moment, to jest to samo miejsce. No chyba, że tutaj, dobra. O, o. Wiem, że on w ogóle pewnie nawet nie brał udziału w poszukiwaniach. Ale stał tyłem. Napatoczył się, że tak powiem, ale jest seryjnym mordercą, już sobie uświadomiliśmy to wcześniej. Ona też się nie zawahała ani chwili. Już pogryzła.
Relax. I'm not fighting anybody.
Ej, może mają prąd? O nie.
We already have a situation. We're gonna take care of it. Now stay focused. Let's find her.
No <laughs> pięknie! I co oni na to? Ej, dobra, cicho. Ryzyk fizyk. Nie mów, że, nie mów, że tego nie słyszał. Ej, nie, to naprawdę chyba opłaca się ryzykować. Ej, gdzie idziesz? Jeszcze z tobą nie skończyłem.
Where do I go?
<laughs> Tak! W takim momencie, ej, widzicie? To właśnie obrazuje. Jakie ono ma już zimne serce, jak cold-blooded killer, nie? Zabija z zimną krwią, no, jak ona w momencie popełniania morderstwa jest w stanie powiedzieć, ej, gdzie teraz mam iść? W ogóle nawet taka myśl by mi przez głowę nie przeszła w takim momencie. A ona nie, spoko. Jeszcze spokojnym tonem. O, o, moment. No też właśnie, coś tu może być. Ej, no po co puste szafki? Żeby powkurwiać graczy.
Dawaj siano! Eee. Może nie w takim momencie piechol. O, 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 o. Widziałem cię, koleżko. Oj, widziałem cię bardzo dobrze. Na pewno lepiej niż ty mnie. Jeżeli się nie odwrócisz, to załatwimy to. O, o.
Where are they?
Albo już wiem, jak to zrobimy. Zaryzykujemy. Bo oni są kurwa ślepi i głusi. Serio, ta zamieć naprawdę upośledziła im wszystkie zmysły. I taki jeden ważny narząd w ciele człowieka, mózg. Bo oni kompletnie kurwa nie myślą. Ej, starczyłoby, żebyś się po prostu odwrócił w pewnym momencie. Bo ja cały czas chodzę za nimi. No w ogóle nie zapominajmy, że Ellie nie waży stu kilo. Co prawda pierwszym <laughs> jej kontaktem, wskakując na innego gościa, jest od razu kontakt z nożem. No dobra, no ale mimo wszystko, no po jednym dziabnięciu ktoś by był na pewno w stanie ją zrzucić po prostu, no adrenalina, te sprawy, nie? No ale dobra, nie czepiajmy się. Dobra, Wiksa. Wszyscy na pewno już są martwi, nie? Jakieś, co najwyżej jakieś niedobitki zostały. Nie, tak sobie w ciemno wskoczyłem, ej. O. O kurde, ej, wiecie co? Dobra. Tu jest troszeczkę cieplej. Widzicie, to zajebisty efekt. Różnica temperatury w ogóle. Chmarę Ellie wciągnęła za sobą. Piękne, piękne. I znowu. To jednak nie za sobą, po prostu wlatuje. Zimne powietrze do środka. Dobra, ej, kurde, stop. Miałem tutaj skończyć. To do usłyszenia, trzymajcie się. Pozdro, hej, cześć.